Siemano, tu Natalia.
Cześć, tutaj Kamil.
Dzisiaj znowu przychodzimy do Was z kolejną odsłoną niesiedzącą w naszym programie.
Znaczy teraz siedzimy.
No w sumie tak, ale nie do końca, bo jednak nie jest to takie nasze typowe siedzenie w naszym studiu.
I testowanie różnych jedzonek, nie?
Tak, dzisiaj nie będzie znowu jedzonka, tylko tym razem mamy tutaj jedną kategorię produktów, powiedzmy, zaraz Wam pokażemy co, i będziemy z tego coś budować.
Mamy dzisiaj zamiar wykorzystać naszego kota. Nie? Jakkolwiek brzmi słowo wykorzystać, ale chcemy właśnie, żeby był dzisiaj naszym głównym bohaterem naszego odcinka. I co będziemy robić, Natalia? Może powiedz.
No będziemy po prostu budować dla niego taki jakby tor przeszkód, czy coś w tym stylu.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wiecie, no zobaczymy, jak nam to właśnie wyjdzie w ogóle. A więc tak, mamy kartony, stretch, taśmę. No i zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Oczywiście może jeszcze przydadzą nam się nożyczki, bo mamy jedno takie duże pudło.
I kot.
<laughs> Tak. I będziemy, wiecie, wycinać tam dziurę, żeby zobaczyć, czy wejdzie do tego pudła. No i generalnie coś w tym stylu takiego tunelu, czy czegoś tam chcemy zrobić.
Zobaczymy. Będziemy kombinować na bieżąco. Dla naszego kota jest nagroda na końcu.
I właśnie tak, nagroda jest, ale w ogóle mnie interesuje, czy ona się w ogóle tym zaciekawi, bo generalnie no, kot jest taki bardzo ciekawski, jeden z tych ciekawskich, że jak na przykład przynosimy zakupy, czy tam przyjdzie mi jakaś paczka, to ona zawsze wchodzi do tego kartonu, zawsze sprawdza coś w środku, czasami wkłada głowę nawet do tej paczuszki, wiecie, białej, takiej koperty, no i po prostu jest taka ciekawska, więc myślę, że może ją to zainteresować, no ale wiecie, to kot.
Musi być jakaś puszka albo coś. To wiesz, no. My lecimy z konstrukcją i widzimy się za chwilę. Ona jeszcze o niczym nie wie, biedny kiteł. Dasza, to co? Lecimy? Bierz ją, Natalia, i lecimy.
Tu mam metr, w razie czego w formie takiej zabaweczki. Jakby nie chciała iść sama, to po prostu będzie szła za tym metrem. Idziemy, kochaniutka. Teraz czas na ciebie.
Pierwszy update, o.
Musisz mi to pomóc bardzo podnieść.
Pierwszy update.
O, dobra.
Mała przeszkoda z papieru już powstała. Teraz bierzemy jej końcowy etapik. Czekaj, gdzieś to tutaj połóżmy.
Puszka w nagrodę.
Uwaga, przeskakuję stąd. Myk, myk, myk.
Może być po drodze myszunia.
Jak na razie prezentuje się to tak. No nie wiem, czy coś z tego będzie. Ty, tutaj nie wygląda naj... O kurwa. Nie wygląda... Wiesz, jak ona zacznie grać tą piłką w środku, wiesz co się stanie?
No to będzie śmiesznie.
Super śmiesznie rozpierdoli całe przejście. Tam mamy dla niej pierwszą przeszkodę, papier, dwa przejścia, na końcu będzie domek z puszeczką, ale się wypierasz do kamery.
Dobra, mamy mojego Kiteła.
Naszego.
Naszego. I właśnie zaczynamy zaraz akcję, zobaczymy, jak jej pójdzie. Chodź, Daszula, popatrz, co tu jest.
Przejście wygląda tak, a na końcu ma...
Ej, ona już wchodzi, ona już wchodzi!
O cholera jasna, ale nie wiem, czy to się uda.
Idź tam. Czekaj.
Mamy tego nie rozwaliła. Przestraszyła się. Stanie na wyjściu, żeby nie wyszła.
Idź tam dalej. Popatrz ją, lekko. Nie idzie tam.
O cholera, chce oszukać. Nie, idzie dalej. Mówiłem, że się zablokuje tłusty kot. Tu się nagrywa. Ty, idzie przez przeszkodę.
Idź tam.
Przeskoczył. Jest tam, tu jest już meta. Stanie tam, podnieś ją, dobrze, no przeszła. Idź tam do niej, poradziła sobie z najsłabszą przeszkodą.
Kochanie, ale jesteś bystrym kotem. Kto jest takim bystrym kitełem i dotarł na metę? No.
O, ho, ho.
Stanęła na podium, no bo przecież musi pokazać, że to ona tu stanęła na podium. Wygrałaś puszuję w dzisiejszej rundzie. Nawet nie musiałam użyć metra. Myślałam, że będę musiała ciągnąć jej metr, żeby szła za tym, a ona, no mówiłam wam, że jest taka ciekawska, że ona po prostu wszystko zrobi.
Dasza, kić, kić. No, także pierwszy poziom przeszła nawet w miarę Dasza bez większych problemów. A myślałem, że jej się nie uda. W sumie się udało.
No, była, no bo mówiłam, że jest ciekawa i ona przeszła, chociaż był mały problem, bo myśleliśmy, że się zaklinuje, ale nawet przez papier toaletowy przeskoczyła, no po prostu jesteś kochanie.
No, ale teraz ulepszamy ten tor, robimy więcej jakichś przeszkód i zobaczycie za chwilę, czy druga runda pójdzie i tak samo dobrze jak pierwsza. Jak już tak ładnie poszła, chcieliśmy uzyskać efekt, żeby poszła w drugą stronę.
Dasza? No tylko sama nie pójdzie, bo teraz chce tu siedzieć, więc może spróbuję metrem.
Ale rozpierdzieli wszystko. Ale jestem mądrym kotem, tak? Dobra.
Brawo, brawo.
Czyli tak jak mówiłem, lecimy do kolejnej rundy, a Dasza nawet udało się w dwie strony przejść, także zrobimy może taki level na teraz, żeby musiała przejść właśnie w jedną i w drugą stronę.
No może być.
Cholera, patrzcie się, gdzie idzie. Mało jej przeszkód.
No.
Ona się z nas śmieje, mówi, kurwa, ale proste żeście przygotowali, żałośni jesteście, człowiecy.
Idzie jeszcze raz, idzie jeszcze raz.
Nie, chyba za wstążeczkę tylko, nie?
Nie, idzie dalej.
No mówicie, że totalnie opluwa nasze przeszkody.
A bo jej się spodobało.
Nie no, śmieję się z nas, że jesteśmy tacy nędzni, że nie umiemy nawet zrobić dobrej przeszkody. Patrzcie się.
Wołają tam.
No chodź, Kiteł, chodź, chodź.
A tu jest jeszcze nagranie. Patrzcie się, jaka sprytna kamerka. To jest GoPro.
Nie, wychodzi.
Następna kamera będzie na Daszy. My lecimy teraz do następnej rundy, jak już mówiłem. I tym razem nie damy się pokonać Daszy.
Bo ona już czeka na następną rundę.
Położyła się i czeka. Dobra, znikamy. Siemano ekipa. My stwierdziliśmy, że bez tego małego cudeńka nie uda się nasza zabawa. I co? Musimy wykorzystać jakoś te dwa krzesła. A co jakbyś powiedziała, żebyśmy zrobili lekką hopkę, żeby musiała nad tym przeskoczyć, a tu dać stretcha. I zobaczyć, czy nie wpieprzy się w to.
No, no. Może być. Dajmy tu stretcha.
Damy tu kawałek stretcha.
Dobra, mamy coś takiego. Przejście ze stretchem.
Jak to nazwać w ogóle? Ale teraz możemy zrobić dwie, tak sobie myślę, dwie te, bo tutaj ona przejdzie pod tym. Przejdzie na upartego. I albo robimy, że przechodzi pod tym, bo nie wiem, czy to przeskoczy, kurde.
No nie wiem. Zobaczymy.
To zrobimy tak, pierwsze wejście zrobimy tak, że podniesiemy troszeczkę to do góry. O, już jest takie w miarę. I ona pod tym, no zresztą to jest kurde kot, no to chyba umie przeciągać. Umie, kurde, wiesz, przejść pod takim. Zostawimy to tak, żeby pod tym przeszła i to będzie jako nasza jedna z przeszkód. Powiedzmy, że kładziemy ją tu. Teraz musimy jeszcze tutaj coś wyrobić. I znowu zostawiamy, że to jest nasza meta, bo widzę, że do tego to ona lubi. No i tu na końcu w ogóle kapuszeczka. Jej jedzenie ulubione. Dobra, lecimy dalej. Natalia, szybki update, co żeś wymyśliła?
Wymyśliłam schodki w pudełkach po butów. Tu mamy jeden, drugi i tu na taboret. I tam będzie skok do środka przez taśmę.
<laughs> Te taśmy są zajebiste z tym papierem.
To w sumie nie jest potrzebne na razie. Możemy to wykorzystać gdzieś indziej, ale jeszcze nie wiemy gdzie. Wykorzystamy to pudło wcześniej, tylko trochę inaczej.
Ono jest 400 IQ to pudło. Tylko tu jeszcze musimy jakoś to fajnie zabudować. Ale to pudło będzie pułapką, bo jak ona tu wskoczy, to wpadnie do środka. Jeszcze nie mówię?
Albo nie, chyba że jest na tyle sprytna, że się utrzyma i szybko przeskoczy albo coś.
No, tutaj musimy jeszcze jakoś zabudować. Zaraz nad tym pomyślimy.
No albo buduj po prostu, zabuduj teraz.
I... No właśnie, tylko nie wiem dokładnie czym, bo można albo zabudować takim czymś po prostu i to oprzeć.
No.
To musimy dać tak w takim razie. O! No nie głupi pomysł, Kamil, nie głupi pomysł. Patrzcie. Tylko z drugiej strony to może być troszkę cięższe. No ale powiedzmy, że wstępnie tak może... Ty, ale tu się oprze o to. Matko, to dajmy to bliżej, żeby ona widziała, że tu ma nagrodę, nie?
No. Tylko wiesz co, musisz tego jednego zabawkę chyba dać na to pudełko kartonowe, żeby ona tam chciała wskoczyć. No.
Siema, jestem myszka. Myszka pierdziuszka. I co? Myślicie, że to wystarczy? Widzowie? Tylko że ona wtedy będzie tędy chciała przejść, więc tu trzeba jeszcze zabudować. Ale zabudowałbym to prostym sposobem i nawet dał tutaj te rolki papieru, co mamy. Ty właśnie, albo po prostu otwieramy pudełko.
Pudełko tu dam.
No, w sumie tak.
Dam stretcha tylko, żeby, że tak powiem, o, superancko jest, kurde, ja to mam łeb nie od parady. I z drugiej strony zrobię to samo. Wsadzamy tu pudło.
No i sztos.
Papier do... Dwa papiery. I co, próbujemy? Z drugą rundą?
No. Dobra, teraz Wam szybko pokażemy, jak to wyszło. To są schody. Tu jest, skaczemy przez taboret, krzesełko, czy jak tam sobie to nazywacie. Tu jest przeszkoda z stretchem, ma przejść pod spodem albo przeskoczyć, no nie wiem, co ona tam sobie ubzdura.
Papier trzeba wziąć.
Potem tutaj jest pudełko i myszka, żeby wskoczyła na to pudełko, żeby ją <laughs> zachęciła jakoś. No i albo wpadnie, albo nie wpadnie, to jest taka mała pułapka. No i meta to jest jej po prostu drapak z puszką.
To jest jej meta. Tak jest. Wszystko jest przygotowane, my kładziemy kamerę i lecimy po kota. Zobaczymy, co z tego będzie. Jak widzicie, musi być zastosowany patent z... Niestety z... Jak to się nazywa, to nie wiem.
Metr.
Metr.
Pociągnij tym sznurkiem.
Uwaga, akcja ciągnięcie sznurka. Ona już jak wskoczy, to nie będzie miała wyjścia.
Musisz tam pociągnąć.
Weź ją trochę pchnij. Pchnij ją trochę. Mamy ją. Weź głowę. Musi teraz z tą przeszkodą jakoś poradzić. Co by tu kurwa zrobić? Meta jest blisko, śmiesznie będzie z tym pudełkiem, tylko trzeba ją przekonać. Kurde, chyba za ciężka jest ta przeszkoda. Ona nie przeskoczy tego, nie ma opcji. O, w końcu!
Chodź tu.
Tylko teraz jest kluczowy moment tego kota.
Nie, bo ją interesuje teraz ta folia.
No, patrzcie się. Bawiliśmy się z kotem folią, to teraz trzeba się z nią męczyć. Nie bądź taka. Oho. Kurwa, mysza i tam wpadnie. Jak ona na to nie skoczy, tylko się będzie bawiła, to plan się nie uda. No zróbże ten skok. Ona jest lekka, więc to też może się...
Nie da rady.
Nie poradzi, to znaczy, że przegrała tą konkurencję.
No ale ona nie miała przegrać, tylko przejść przez to.
Ale jak się okazał za trudny?
Nie no, ale przełożyła się.
Nie, no to jest śmieszne.
Dobra, no to będzie chyba tyle naszych przeszkód. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, że Daszulka też jest zadowolona z zabawy. No i co?
Taki trochę luźniejszy odcinek, ale nie chcieliśmy męczyć naszego biednego kitełka, a chcieliśmy nagrać coś innego niż studio nasze. Znaczy w sumie nasze studio, tylko coś innego niż testowanie jedzenia.
W innym wydaniu.
Na pewno będzie nam, mamy jeszcze dużo pełno pomysłów, mamy takich ciekawych, ciekawszych niż to, bo to myśleliśmy, że wyjdzie troszeczkę inaczej, a współpraca nasza z Daszą Z naszym kotem.
Jest taka średnia. Powiedzmy jest, ale nie do końca.
Może chyba za mało jej płacimy.
No chyba.
Może dlatego, że puszki nie dostała. No nic, w każdym razie dziękujemy wam. Tutaj na kocie jest subskrypcja. Widzicie, jak ją macham?
<laughs> Pożegnaj się, Dasza.
Subskrybujcie ten kanał po więcej takich filmów.
Pa, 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 pa.
I widzimy się w następnym odcinku.
Dzięki, papa.